Yo, siemano widzowie, dzisiaj na kolejny odcineczek z tego już drugi. A więc widzowie, sprawdzę, co tutaj jest. Dobra, nic ciekawego. Widzowie, jeżeli będzie piętnaście subów, to od razu jedną piosenkę pomijamy i jednej piosenki nie robię. A jeżeli nie wbijecie do piątego stycznia piętnaście subów, to robię piosenkę. Więc proszę, zostawcie subika tam na dole, tam, tam, tam. Tam na dole zostawcie sub. Znaczy, jak to oglądacie, to tam do góry, do góry, tutaj gdzieś będzie, albo tam na dole. Tak? Albo, albo tu. Więc zostawcie, zostawcie suba, żeby zrobić zdjęcie Ronaldo. Ty. Czekaj, czy mi się nie wydaje, czy ja dostałem hajs? Ha, powinienem wszystko sprzedać. Sell. No, od razu lepiej. Łażę z większą ilością pieniędzy. O, dwieście monet. Chociaż dwieście monet. Tak. Tak. Widzowie, podaję już wam I P. Ale tak przesunę, żebyście widzieli. Proszę. Teraz będzie o, o, o. Teraz widać. Takie jest I P. Widzowie, subskrybujcie mnie i Wojana. M C kropka P L wysyłam. O, o, dobra. Widzowie, jak wam mówiłem w poprzednim, w poprzednim odcinku, że mam totem serc, to mi daje więcej serc. No bo w końcu to jest totem serc. Nie ma innej opcji, musi tak być. O. O. Dobra, gitas. Dobra, teraz jest gitas majonez. A więc widzowie, pewnie się zastanawiacie, dlaczego mam Steve'a. A widzowie, w tle wi-, słyszycie taką muzyczkę. Ta muzyczka to jest po prostu Robloxa. A gdzie już mi nie wejdzie, dobra, fajnie. Bo mnie pewnie wyrzuciło. Ale dobra, kij z tym. Lecimy na odcineczek.
O, dobra, jednak zaczęło. Bo widzowie, w następnym odcineczku jeszcze raz wejdę na, na ten serwer i robimy kolejną serię, a już w kolejnym, jeszcze w kolejnym, to robimy z tej gry. Z tej gry, która, którą teraz słyszycie. Ale widzowie, poczekajcie, na razie ją ściszę. Dobra, widzowie, się z git. <laughs> Taki to dźwięk wydaje. Łohoho! Taki to dźwięk wydaje. Ale wejdźmy do tego pokoju ciszy. Oczywiście będziemy głośno. Czekajcie, jeszcze raz. No, byliśmy głośno i wychodzę z tego pokoju. Co? Aha. Dobra, widzowie, lećmy. Jeszcze raz. Teraz widzowie lepiej. Teraz jest pokój ciszy, a nie pokój trzy. Bo wcześniej był pokój trzy. Trzy. Cisz. Nie ciszy, tylko cisz. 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 Trzy. A teraz jest ciszy, czyli cis, cis, ciszy. No. Język mi się od tego pop... Uuu, bym dedł. W sumie nie, bo bym wykorzystał, wykorzystał, znaczy wykorzystał, znaczy wykorzystał totem. Chińskie badziewie w tej skrzyni. Nie. Czy ja naprawdę zapomniałem kilo? Yeah. Teraz znowu wracamy na moją działkę. Nie tylko moją, ale mówi się, że moją. Bo ja ją założyłam. Czyli tutaj jest mój kilofta, tutaj jest. Czyli to ma wydajność sześć. Ma wydajność sześć. Ja wchodzę tym. Ty, jak to szybko kopię. Ja to panie rozumieć.
Dobra, widzowie, mam nadzieję, że znajdziemy jakieś diaksy. Chciałbym. Widzę, że ktoś tutaj był. Dobra, widzowie, poczekajcie. Zrobię sobie zadanie. Pyk. A tutaj pięć tysięcy. Dobra, podejmuję się. No to widzowie, lecimy na przygodę. Wyruszamy na przygodę. Po co mi kordy? pięć tysięcy bloków, dobra. Kurde, kurde, tylko że pięć tysięcy kratek. To widzowie, niedawno w odcinku nawet tyle nie przeleciałem elytrą poza daleko, a tutaj teraz muszę przejść. To jest je... Aha, bo to jest jeszcze strefa. O, już wyszłem. Opuściłem już moją działkę. Bo moja działka jest ogólnie duża. Sama, bo same się tworzą takie wielkie. Dobra. Jesteśmy tutaj. Co tu? Nie wiem, czy to Mikuś robił, czy ja? Chyba, chyba Mikuś. Tak, Mikuś, bo mnie tutaj gonił, pamiętam. Był na mnie zdenerwowany, a ja uciekałem przed nim. Coś takiego było. A tutaj się bardzo zdziwiliśmy, gdy to zobaczyliśmy. Oczywiście, gdy zobaczymy gracza, wiecie co. Teleportujemy się. Gdzie? Pewnie macie pytanie do mnie, gdzie? Na moją działkę. Bo tam się nie da atakować. A tym bardziej on nie wie gdzieś. Pewnie pomyśli, że jestem na spawnie. Albo że wyszłem z gry. A, no chyba, że też może... Po, no chyba, że... O, shin. Kogoś tam... O nie. Wydawało mi się. Ona, ona mieszka blisko mnie. Jesteśmy sąsiadami.
Ale tu porobił. Dobrze, dobre zabezpieczenie on tu zrobił. A nie. O, dwanaście dostałem. O kurde, piętnaście. O kurde. Ale fajne rzeczy dostaję. A, czyli tutaj jest środek jego miejsca. Dobra. A więc... Jeszcze nie przeszliśmy pięciu tysięcy kratek. A więc idziemy tam i zobaczymy, czy dotrę na Olusiowo i zrobię... Zrobię pięć tysięcy kratek, a jak nie, to po prostu zrobię to okrążenie jeszcze raz. A jak za drugim, a jak za drugim razem nie, nie wypali, to jeszcze raz. O, opuściłem wreszcie. Popu. Fajna nazwa. Dobra. O, czyli już, czyli tam prowadzi Olusiowo, dobra. Czyli tam jest Olusiowo. Dzięki deski za podpowiedź. O, teraz to by, to by tyle mi zadało, a tak to to, no... To, na, to nawet tego, to nawet pół serca mi nie zadało. A w końcu i tak mam podwójne życie. Bo jeszcze gdy dednę, to totem nie ulatuje. Gdzie jest, gdzie jest ten, gdzie jest Olusiowo? A tam. Już poznaję to miejsce. Znaczy nie poznaję, ale... A nie, tą dziurę to poznaję. To... Nie. Tak! Tak, bo tutaj kopałem. Tutaj wykopałem duży teren. O. No i jestem. Dobra. Jestem już na moim serwerze. Znaczy, na serwerze... Na serwerze moim to ja nie jestem. A, czyli jeszcze raz robię te pięć tysięcy kratek, to poczekajcie tutaj na mnie. Mm, I widzimy się, gdy już zrobię. Patrzcie, widzowie, ślizgawkę znalazłem. Oczywiście teraz nie ma czasu na ślizgania, ale okej. Okay. Widzowie, dopiero przeszłem trzy tysiące kratek. Zobaczcie sami. Zobaczcie.
Widzicie? trzy tysiące sto dziesięć tysięcy, no tyle przeszedłem kratek, trzy tysiące trzysta dziesięć kratek, a mam przejść pięć tysięcy, to już prawie, to już ponad połowa. A więc widzowie, niestety nie udało nam się, ale to żaden problem, bo ja już to przechodzę. Widzowie, nie do wiary, jeszcze nie przeszedłem. Jeszcze nie, jeszcze tysiąc kratek. Dobra, widzowie, zrobimy to. A więc lecimy z tematem. Widzowie, udało mi się przejść. Udało, a więc dziękuję wam za odcineczek bardzo serdecznie. Może się pomyliłem. I tak to wchodzę, wejdę od razu w Roblox i nagrywam z tego odcinek. Więc widzowie, bardzo wam dziękuję za odcineczek, a więc bye bye.